Nudzi się. W domu nie mają co robić.
Jakiś masz taki mało pomarańczowy kolor, tygrysie.
No taki sobie wybrałem. Nie mogę idealnego pomarańczowego dopasować.
Zresztą u mnie przy wyborze postaci też byłem bardziej niebieski niż w grze jestem.
O, chodź tu.
Już? Co tam jest?
Nie wiem.
Gdzie ty jesteś?
Jakiś obywatel. Nad tobą, pod tobą.
Widziałeś?
Chyba go można zabić.
Nie, nie można. Po co to?
Dostałeś coś za niego?
Nie, nic. Dobra, chodź, biegniemy do questa, nie ma sensu.
Nie.
Może to jest do jakiegoś innego questa.
Jesteś?
Tak, jestem.
Zacięło mnie.
Gdzie? Tam gdzie stałeś?
Freeza mam. Nie wiem dlaczego.
A, zabiliśmy tego.
Chyba mi się gra skraszowała.
Zabiłem tego, słyszysz? Zabiłem tego człenia. High level.
Co nasz zabił?
No. O, zwiększyłem się.
No, gra mi się skraszowała.
Naprawdę? Zaraz zobaczę, podbiegnę do ciebie, podlecę do ciebie.
Tak. Nie, wystarczyło mi brak odpowiedzi, wiesz.
O.
Ech, same problemy dzisiaj.
A w grze dalej jesteś.
Dopiero po jakimś czasie pewnie mnie wyloguje.
Fajny smyk, jak latasz, nie? I naciśniesz F, żeby zlecieć na ziemię, to tak rozwala się. No, tak.
Jak z wysoka spadasz.
No. Ciekawe, czy im wyżej, to tym większy ten robi. Chyba nie.
Nie, pewnie do pewnego momentu tak.
Ciekawe, czy mogę samochód zniszczyć na przykład.
Niektóre się da, wiesz? Ten policyjny na przykład zniszczyłem.
Zaraz zobaczymy. A nie, chodzi mi, że zeskakując z góry, czy go zniszczę. Wątpię, żeby była aż taka interakcja, ale...
O ile da się go zniszczyć normalnymi atakami.
Nie, nie, nic. Nawet zarysowania nie ma. O, ten mogę zniszczyć normalnymi atakami, niby nawet mogę go pchać. Nie, czy on ucieka? On ucieka ode mnie.
Samochód?
Tak.
No bo może zwykły obywatel sobie jeździ po mieście.
No tak, uderzam go, to zaczyna uciekać.
Gdzie? A, i muszę cię dodać do drużyny.
Ale skille na niego nie działają.
O, właśnie chciałem ci dodawać.
Okej.
O, jesteś tam już, widzę.
Mhm. Muszę gościa tego uwolnić. I jeszcze dwóch musimy przekupić. Nie?
Dobra. Chyba tak.
To chodź tutaj już bijemy.
No tak, no tutaj, tutaj.
Ha, moc kwiatków. Okej, jeszcze jednego.
O, udało mi się zamrozić kolesia. Co jeszcze trzeba zrobić? O, już jakiś quest skończony jest.
Mhm. I level.
Dokładnie. Weapons... Hand Blaster.
Riot Police mnie bije. Pomóż.
Już, pomagam, tylko zobaczę, jak działa. Muszę wyłączyć skille. O, zobacz. I skończony kolejny quest.
Mhm. Stuna dostałem. A zrobiliśmy go już.
O, wow, zobacz, patrz, podwójny ten robię, podwójnego hita zadaję wtedy. Masz już też drugi weapon skill?
Tak, patrz.
Cześć, teraz wyłączyłem. O, fajnie. Zobacz, co ja mogę, patrz.
Stun.
Widziałeś?
Mhm. Ty, chyba żywioł decyduje o tym, jakiego koloru ataki zadajesz.
Tak, też tak mi się wydaje.
Bo ja mam zielone, mam od kwiatek. Tam widziałem, niektórzy mieli fioletowe.
Wow.
Dobra, śmigamy dalej.
Dobra, dobra, dalej. Tam, do góry.
Nie ma co czasu marnować. Koleś na 30 levelu.
No właśnie widziałem.
Do zbierania.
Tak. Nie lubię questów do zbierania.
No. Ale nie, mówię, że tutaj collectible jest.
No właśnie wiem, nie lubię ich.
Achievementy dostaniesz.
Fuck. Ale gazem nawalają. Prawie zginąłem.
Zaraz umrzesz.
Weź mnie lecz, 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 lecz.
Nie wiem jak.
No spróbuj, nie wiem, jakoś na mnie.
Guzik nie działa.
Spróbuj jeszcze raz. Nie. A spróbuj mnie zaznaczyć może jakoś.
No właśnie nie wiem, jak cię zaznaczyć.
Może to leczy tylko ciebie, a nie innych.
Nie, no piszę, że w tym, ale to ma ten... Dwa tryby. Jeden jest DPS, a drugi na heala, ale nie wiem, jak ten na heala włączyć.
Aha.
Dobra, musimy samochodów szukać. Gdzie one są?
Samochodów? Nie, musimy skrzynki.
Rick Cop Cars.
Recaps car with Joker Car Bombs. No faktycznie.
Bo w ogóle w złym miejscu jesteśmy.
A, no faktycznie, bo to drugi quest nam się teraz uaktywnił, nie wiem dlaczego. A co z tamtym?
Nie wiem. Wykonaliśmy.
Tak? Nie, u mnie nie jest wykonany.
No najwidoczniej.
A, bo jeszcze to jest druga część tego questa teraz.
No tak. Dobra, są te samochody.
Dobra, lecę.
Mnie też nie leczą, wiesz? No ale znowu mnie ktoś zabił.
Uwaga, zaraz wybuchnie.
Ech, jakiś high level znowu mnie zabił.
No, ja chyba uciekam.
To był chyba błąd wybrania PvP serwera.
A i tam. Później może będzie za to trochę zabawy.
A jak na razie twoje odczucia z tej gry?
Nie wiem, może być nawet. Fajnie. Walka nawet jednak dynamiczna trochę się okazała. Na samouczku była wprawdzie żałośnie, ale teraz jednak... O kurde. Trochę lepiej to wygląda.
A mi się właśnie walka nie podoba. Niby nie ma automataku, ale sztywna się wydaje. Masz tego rola niby, a i tak nie możesz ataków uniknąć.
No. Są samonaprowadzające. Jak na przykład ten mój...
No.
Oto.
Ale wiesz, nawet jak celują do ciebie pociskiem i robisz rola, to i tak w ciebie trafia. Bez sensu trochę.
I takie wiesz... Że niby jest, żeby było, nie?
No tak, no ale jak już robią action grę, no to niech już działa normalnie tak jak powinna, a nie udają.
Ale mobów się nie da kraść. Od innych ludzi.
Nie?
Nie. Nie dostajesz doświadczenia.
Aha. Ale questa możesz na niej wykonywać.
Chodź mi pomóż. Dzięki.
Spoko.
Jednak jak dużo się ich zbierze, to można umrzeć.
No. Już dwa razy prawie umarłem. To jakiś quest jest dodatkowy.
Gdzie?
Tutaj koło mnie.
To nie jest quest, to jest collectible.
Aha. A właśnie, wziąłeś sobie skille do weapon na lewy przycisk myszy czy na prawy?
Do lewego.
A ja wziąłem do prawego.
No bo ty jesteś ręcznie.
No niby tak. W sumie i tak jestem taki w sumie semi-range w tej chwili. Nie mam zbyt dużego zasięgu.
Okej. Co teraz?
Nie wiem.
Joker Bomb. O, tutaj.
Kurde, strzelają cały czas we mnie. Nie da się uciec od nich, latając.
Musimy teraz przyczepiać bomby do ludzi.
O fuck. No i padłem.
Tak?
No.
Czekaj, wskrzeszę cię.
Tylko ty nie padnij.
Jak się wskrzesza?
E?
No właśnie, nie mogę.
Nie?
Nie.
No to trudno.
Musisz lecieć.
No, niestety. A, niedaleko jestem.
Szybko się dosyć dzięki lataniu przemieszcza.
No. Ciekawe jak przy innych skillach. No kurde, i znowu mnie zaczęli gdzieś bić na środku. Nie wiem, zanim do ciebie dolecę, teraz trochę mi...
Dobra, lecę do ciebie.
O, dobra, już lecę.
Tutaj w sumie możemy być.
Dobra.
Dosyć spory teren.
A co trzeba robić?
Musisz bić patrolmenów i jak upadną, to przyczepiasz do nich bomby.
Aha, okej. O, nie działa na to, proszę, dobrze.
Ech, strasznie dużo jest tych.
Do zbierania. O.
Nie, mobów jest strasznie dużo i wiesz co, i ciężko jest przyczepić coś komuś właśnie, bo i zaraz, zaraz się rzuca jeden po drugim na ciebie.
No ludzi. Ludzie też kradną.
No.
Ja zrobiłem. A ty?
Mi też zaliczyło.
To chodź, lecimy dalej.
I prawie level mam.
No ja nie.
Szybko się wbija.
3,5 paska mi brakuje.
Paska?
Mhm.
To jest jakiś pas. O, to na dole. To co to jest to na górze takie pomarańczowe, koło pod życiem?
Nie wiem, ale na pewno to nie jest pasek doświadczenia.
No faktycznie, doświadczenie jest na dole.
Dziwne są, bo NPC są z dwóch stron. Ciekawe, czy te zadania są podzielone tak, że Heroesi też w tym samym miejscu mają.
Bardzo możliwe, skoro... Chociaż, nie wiem, to by bez sensu było w sumie, żeby od razu na pierwszej mapie można było się tak bić od razu.
Czy ja wiem, czy tak bez sensu?
Chociaż w sumie. Kurde, nie wiem, jaki to ma zasięg, ciężko.